O, Eliska, ty mieszkałaś w Niemczech, no nie? No tak. No właśnie, no bo syn mojej sąsiadki teraz tam wyjechał do pracy, bo on chce dom postawić. Okej. No, tylko biedny ma problem, bo on nie zna w ogóle języka i też nigdy jeszcze nigdzie nie pracował, także nie może za bardzo znaleźć pracy. No, to lipa trochę. A może byś mu pomogła, wiesz, ja ci dam numer i na pewno znajdziesz mu jakąś pracę, tylko taką, wiesz, dobrze płatną. Wiesz co, wolałabym jednak nie. Ale ty na pewno to masz znajomych, którzy teraz mają jakieś swoje firmy albo coś, no i na pewno jakaś praca by się znalazła. Jeszcze po znajomości to i by lepsze pieniądze były, no nie? Czekaj, czyli chcesz, żebym ja znalazła pracę jakiemuś typowi, którego nigdy na oczy nie widziałam, nie znam go, mógł być dosłownie seryjnym mordercą, bo on wyjechał sobie za granicę bez planu na życie i bez języka i teraz w kraju, w którym jest, nie może znaleźć pracy sam. Po pierwsze, to on seryjnym mordercą nie jest, co najwyżej ma kilka wyroków za jakieś bójki, a po drugie, no tak, no bo on chce dom postawić. A, no dom postawić, w takim razie już biegnę. Myślałam, że nie wiem, łódź pod wodą chce kupić za te pieniądze.